Cześć! Zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym przedstawię Wam rozwiązania do zeszytu ćwiczeń do biologii dla klasy szóstej z szkoły podstawowej z Nowej Ery. W pierwszym filmiku przerobimy pierwszy rozdział, czyli Świat zwierząt. Zaczynamy. Zadanie pierwsze w pierwszym rozdziale w Królestwie Zwierząt. Uczniowie z klasy 6A rozmawiali na temat różnych organizmów, o których uczyli się na lekcjach biologii. Zaznacz te wypowiedzi, które dotyczą zwierząt. I mamy tutaj zaznaczone krzyżykami. Są cudzożywne, a ich komórki mają jądro komórkowe. Są zbudowane z wielu komórek, których najbardziej zewnętrzną warstwą jest błona komórkowa. Teraz zadanie numer 2. Na rysunku przedstawiono komórkę zwierzęcą. Podpisz wskazane na rysunku elementy komórki. I mamy tutaj rybosomy, cytozol, mitochondrium, błona komórkowa i jądro komórkowe. Teraz zadanie B, zadanie numer 2. Do poniższych opisów dopasuj nazwy elementów komórki wpisane w podpunkcie A. Wypełnia wnętrze komórki, są w nim zawieszone wszystkie struktury komórkowe. Cytozol. Najbardziej zewnętrzna warstwa komórki, która zapewnia kontakt ze środowiskiem, a jednocześnie chroni jej wnętrze. Błona komórkowa. Jest dużym kulistym organellum znajdującym się najczęściej w centralnej części komórki. Zarządza wszystkimi procesami zachodzącymi w komórce. Jądro komórkowe. Ma owalny kształt. Zachodzi w nim oddychanie tlenowe, podczas którego jest uwalniana energia. Mitochondrium. Wyglądają jak drobne ziarenka. Odpowiadają za wytwarzanie białek. Rybosomy. Ćwiczenie numer 3. Organizmy zwierząt składają się z elementów, które budują coraz wyższe poziomy. Układ tych elementów nazywamy hierarchiczną budową organizmu. Wpisz w okienka cyfry od 1 do 5, gdzie 1 oznacza najniższy poziom hierarchicznej budowy organizmu, a 5 najwyższy. Idąc od lewej, odpowiedzi układają się tak. 4. Układ narządów. 2. Tkanka. 3. Narząd. 5. Organizm. 1. Komórka. Zadanie B. Oceń prawdziwość stwierdzeń dotyczących budowy zwierząt. Zaznacz P, jeśli informacja jest prawdziwa, lub F, jeśli jest fałszywa. I mamy tutaj 1. Narząd może być zbudowany z różnych rodzajów tkanek. P.
2. Układy, np. układ pokarmowy, są zbudowane z wielu narządów, które pełnią określone funkcje. P. 3. Współpracujące ze sobą układy narządów tworzą organizm. P. 4. Tkanki są zbudowane z komórek, które mają podobną budowę i wykonują określone zadania. P. I 5. Komórki budujące ciała zwierząt różnią się budową i pełnionymi funkcjami. P. Teraz zadanie numer 4. Uzupełnij schemat podziału świata zwierząt. Zwierzęta dzielimy na bezkręgowce i kręgowce. Bezkręgowce to zwierzęta, które nie mają sztywnego szkieletu wewnętrznego. Zaliczamy do nich parzydełkowce, płazińce, nicienie, pierścienice, stawonogi i mięczaki. Kręgowce to zwierzęta, które mają sztywny szkielet wewnętrzny. I mamy tutaj ryby, płazy, gady, ptaki, ssaki. Zadanie numer 5. Gąbki w XVI wieku nazywano zwierzokrzewami. W tym czasie ludzie niewiele wiedzieli o budowie gąbek. Sądzili, że są one formami pośrednimi między królestwem roślin a królestwem zwierząt. Dziś wiemy, że gąbki są zbudowane z wielu różnych rodzajów komórek pełniących określone funkcje. Na przykład tak zwane komórki kołnierzykowe. Dzięki wiciom zapewniają przepływ wody przez ciało gąbki i umożliwiają jej wychwytywanie pokarmu. Zadanie A. Zapisz, które cechy gąbek świadczą o tym, że należą one do królestwa zwierząt. Jest to cudzożywność i ciało zbudowane z komórek zawierających jądro. Zadanie B. Zapisz, która cecha gąbek odróżnia je od innych organizmów należących do świata zwierząt. Odpowiedź brzmi: nie mają budowy tkankowej. I zadanie C. Gąbki mają niezwykłe zdolności regeneracyjne. Wyjaśnij, co to oznacza. Zdolności regeneracyjne gąbek przejawiają się możliwością odbudowania całego ciała z niewielkiego fragmentu. Odpowiedzi do rozdziału drugiego. Tkanki nabłonkowa, mięśniowa i nerwowa. Zadanie numer 1. Ciała zwierząt są zbudowane z czterech typów tkanek, które różnią się budową i pełnionymi funkcjami. Wpisz w zielone ramki nazwy tkanek, które budują ciała zwierząt, a następnie połącz je z właściwymi opisami.
I mamy tutaj podział tkanki zwierzęce na tkankę nabłonkową, występuje na powierzchni ciała zwierząt, tkanka nerwowa buduje układ nerwowy, tkanka łączna wchodzi w skład wielu narządów wewnętrznych, tkanka mięśniowa buduje różne rodzaje mięśni. Zadanie numer 2. Przyjrzyj się rysunkom przedstawiającym cztery rodzaje nabłonka, a następnie uzupełnij informacje pod każdym z rysunków. Użyj określeń płaski, sześcienny, walcowaty, z jednej warstwy, z wielu warstw. I po kolei od lewej mamy. Jaki kształt mają komórki nabłonka? Odpowiedź płaski. Z ilu warstw komórek jest zbudowany? Jednej. Jak nazywa się ten rodzaj nabłonka? Jednowarstwowy płaski. Drugie. Jaki kształt mają komórki nabłonka? Walcowaty. Z ilu warstw komórek jest zbudowany? Jednej. Jak nazywa się ten rodzaj nabłonka? Jednowarstwowy walcowaty. Jaki kształt mają komórki nabłonka? Płaski. Z ilu warstw komórek jest zbudowany? Wielu. Jak nazywa się ten rodzaj nabłonka? Wielowarstwowy płaski. I czwarty obrazek. Jaki kształt mają komórki nabłonka? Sześcienny. Z ilu warstw komórek jest zbudowany? Jednej. Jak nazywa się ten rodzaj nabłonka? Jednowarstwowy sześcienny. Zadanie numer 3. Na ilustracji przedstawiającej budowę wewnętrzną kota wskazano miejsca, w których występują cztery typy nabłonków pełniących różne funkcje. Na obrazku mamy skórę, płuco, nerkę, jelito cienkie. Uzupełnij tabelę. Obok każdej funkcji wpisz nazwę odpowiedniego typu nabłonka oraz narządu, w którym występuje. I mamy tak, narząd. Jelito cienkie wydziela enzymy trawienne, typ nabłonka jednowarstwowy walcowaty. Kolejny narząd, nerka, odpowiada za wchłanianie niektórych substancji, np. glukozy z moczu do krwi i typ nabłonka jednowarstwowy sześcienny. Kolejny narząd, płuco, umożliwia transport tlenu i dwutlenku węgla w układzie oddechowym, typ nabłonka jednowarstwowy płaski. Skóra chroni przed uszkodzeniami i wnikaniem drobnoustrojów do organizmu i typ nabłonka wielowarstwowy płaski. Zadanie numer 4. Przyjrzyj się ilustracjom tkanki mięśniowej. Rozpoznaj, jaki rodzaj tkanki mięśniowej przedstawiają, następnie uzupełnij notatkę przy każdej z tkanek. I tak, pierwsza od lewej. To tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana szkieletowa. Jej komórki kurczą się szybko i zależnie od woli. Drugi obrazek. To tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana serca. Jej komórki kurczą się szybko i niezależnie od woli. I trzeci obrazek. To tkanka mięśniowa gładka. Jej komórki kurczą się wolno i niezależnie od woli.
Zadanie numer 5. Kasia i Tomek rozmawiali o komórkach budujących układ nerwowy. Uzupełnij wypowiedzi dzieci tak, aby zadania zawierały prawdziwe informacje. Komórki glejowe chronią komórki nerwowe oraz dostarczają im substancji odżywczych. Komórki nerwowe, nazywane inaczej neuronami, odbierają i przesyłają informacje w postaci impulsów nerwowych. Zadanie numer 6. Na rysunku przedstawiono budowę neuronu. Podpisz elementy budowy neuronu wskazane na rysunku. I od lewej mamy dendryty, ciało komórki, akson, osłonka. I zadanie B. Otocz pętlą schemat, który przedstawia poprawną drogę impulsu nerwowego w komórce nerwowej. I mamy tutaj pierwszy schemat. Dendryt, ciało komórki, akson. Zadanie siódme dzieci będą pewnie wykonywały w klasie przy użyciu mikroskopów, więc przechodzimy do ósmego. Wyjaśnij, dlaczego preparaty oglądane pod mikroskopem muszą być barwione. Barwienie poprawia widoczność struktur. Teraz rozdział trzeci, tkanka łączna. Zadanie numer 1. Wskaż, która z przedstawionych tkanek jest tkanką łączną. Uzupełnij swoją odpowiedź. Tutaj mamy rysunek po prawej stronie. Komórki tej tkanki są luźno rozrzucone w substancji międzykomórkowej. I odpowiedź. W tkance łącznej występuje substancja międzykomórkowa. Zadanie numer 2. Na ilustracjach przedstawiono kilka typów tkanki łącznej, które występują w organizmie zwierzęcym. Zadanie A. Rozpoznaj i podpisz poniższe rodzaje tkanki łącznej. I od lewej mamy tkanka kostna, tkanka tłuszczowa, tkanka chrzęstna, krew. Zadanie B. Podkreśl nazwy właściwych tkanek tak, aby zdania zawierały prawidłowe informacje. Przeczytam te zdania już z prawidłowymi informacjami. Tkanka chrzęstna łączy niektóre kości, a także buduje małżowiny uszne ssaków. Tkanka kostna buduje szkielet zwierząt i jest głównym składnikiem kości. Tkanka tłuszczowa znajduje się pod skórą i wokół narządów wewnętrznych. Krew wypełnia narządy układu krwionośnego, czyli naczynia krwionośne i serce. Zadanie numer 3. Porównaj dwie tkanki, które budują szkielet kręgowców. Wpisz znak X w odpowiednie komórki tabeli. Uwaga, niektóre informacje pasują do obu tkanek. I od lewej mamy. Komórki leżą w jamach. Mamy tutaj i tkankę chrzęstną, i tkankę kostną. Substancja międzykomórkowa jest wysycona solami mineralnymi. Tkanka kostna. Substancja międzykomórkowa zawiera włókna białkowe. Tkanka chrzęstna i tkanka kostna. Jest twarda. Tkanka kostna jest elastyczna. Tkanka chrzęstna i tkanka kostna. Łączy oraz okrywa niektóre kości. Tkanka chrzęstna. Buduje kości. Tkanka kostna. Zadanie numer B. Przeanalizuj tabelę i zapisz, które substancje należą nadają porównywanym tkankom twardość, a które elastyczność. Twardość nadają sole mineralne, elastyczność włókna białkowe. Zadanie numer 4. Jesienią niedźwiedzie brunatne zaczynają intensywnie pobierać pokarm. Posiłki tych zwierząt są bardzo różnorodne. Jedzą one owoce, grzyby, owady, ryby i płazy. Potrafią ponadto upolować duże ssaki, np. jelenia. Nie gardzą też padliną. Tak ogromne zapotrzebowanie na pokarm wynika z tego, że zwierzęta te muszą gromadzić odpowiednie zapasy tkanki tłuszczowej na zimę. Na 3,5 miesiąca niedźwiedzie zapadają w sen zimowy, podczas którego nie pobierają pokarmu. I zadanie? Zapisz dwie funkcje, które pełni zapas tkanki tłuszczowej u niedźwiedzia brunatnego. 1. Jest magazynem energii. 2. Chroni przed niskimi temperaturami. Zadanie numer 5. Wyjaśnij, jaką funkcję pełni niebieski barwnik hemocyjanina w krwi niektórych zwierząt. Odpowiedź: umożliwia transport tlenu i dwutlenku węgla przez krew. Zadanie numer 6. Oceń prawdziwość stwierdzeń dotyczących erytrocytów. Zaznacz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, lub F, jeśli jest fałszywe. 1. Większość kręgowców ma krwinki czerwone w kształcie wklęsłych z obu stron krążków. F. Fałsz. Erytrocyty ptaków są pozbawione jąder komórkowych. F. Fałsz. Żaba wodna ma mniej erytrocytów w mililitrze krwi niż świna. P. Prawda. Zadanie szóste. Pokoloruj składniki krwi zgodnie z legendą. Więc mamy tutaj osocze, a w nim zanurzone krwinki czerwone, płytki krwi i krwinki białe. Zadanie B. Przy każdym z opisów wpisz nazwę właściwego składnika krwi. Zawierają czerwony barwnik, hemoglobinę, którą umożliwia transport tlenu i dwutlenku węgla. Krwinki czerwone. Biorą udział w krzepnięciu krwi. Płytki krwi. Unieszkodliwiają wirusy i bakterie. Krwinki białe. Zadanie C. Wyjaśnij, dlaczego krew zaliczamy do tkanek łącznych, mimo że jest płynna. Krew to tkanka łączna, ponieważ składa się z komórek zanurzonych w substancji międzykomórkowej. Dalej mamy taki dział Sprawdź, czy potrafisz, czyli podsumowanie całego rozdziału pierwszego. I w pierwszym zadaniu mamy krzyżówkę. Rozwiąż krzyżówkę, litery kolejne ponumerowanych pól utworzą hasło. I teraz tak, po kolei mamy 11 słów. Pierwsze. Ich ciało jest wydłużone i silnie spłaszczone. Płazienice.
Ich odnóża są wyposażone w stawy, stawonogi. 3. Mają nitkowaty kształt, nicienie. 4. Ich ciało jest zbudowane z części nazywanych pierścieniami, pierścienice. 5. Są wyposażone w płetwy, a ich ciało pokrywają łuski. Ryby. 6. Mają cienką, stale wilgotną skórę. 6. Płazy. 7. Mają miękkie, delikatne ciało, które jest okryte muszlą. Mięczaki. 8. Ich kończyny są przekształcone w skrzydła. Ptaki. 9. Po urodzeniu odżywiają się mlekiem matki. Ssaki. 10. Ich skórę pokrywają rogowe łuski i tarczki. Gady. 11. Ich bronią są komórki parzydełkowe, parzydełkowce. Hasło to jest zwierzęta i mamy do tego je wyjaśnić. Zwierzęta to organizmy cudzożywne zbudowane z wielu komórek zawierających jądro. Zadanie numer 2. Uzupełnij schemat tak, aby poprawnie opisywał poziomy organizacji wybranych układów występujących u zwierząt. I od lewej mamy komórka kostna, tkanka kostna, czaszka, układ szkieletowy, organizm. Następnie komórka nerwowa, tkanka nerwowa, mózg, układ nerwowy, organizm. I ostatnie komórka mięśniowa serca, tkanka mięśniowa serca, serce, układ krwionośny, organizm. Zadanie numer 3. Rozpoznaj zwierzęta przedstawione na ilustracjach, a następnie uzupełnij poniższe zdania. Kręgowcami są kameleon, bocian i sarna, ponieważ mają sztywny szkielet wewnętrzny, a bezkręgowcami są biedronka, dżdżownica i ślimak, ponieważ nie mają sztywnego szkieletu wewnętrznego. Zadanie numer 4. Uzupełnij tabelę przedstawiającą podział tkanek zwierzęcych. I od lewej mamy tkankę nabłonkową. Najważniejsza wspólna cecha budowy. Komórki ściśle do siebie przylegają. I tu mamy rodzaje. Nabłonek jednowarstwowy płaski. Funkcja umożliwia transport tlenu i dwutlenku węgla w pęcherzykach płucnych. Drugi rodzaj, nabłonek jednowarstwowy sześcienny. Funkcja umożliwia wchłanianie substancji z moczu do krwi. Nabłonek jednowarstwowy walcowaty transportuje substancje pokarmowe z jelita do krwi. I nabłonek wielowarstwowy płaski tworzy zewnętrzną warstwę skóry. Następna tkanka mięśniowa.
Najważniejsza cecha budowy, zbudowana z elementów zdolnych do kurczenia się i rozkurczenia. I rodzaje. Tkanka mięśniowa gładka, funkcja, buduje ściany narządów wewnętrznych. Następnie tkanka poprzecznie prążkowana szkieletowa, funkcja, buduje mięśnie szkieletowe. I tkanka poprzecznie prążkowana serca, funkcja, buduje ściany serca. Kolejna tkanka nerwowa. Cecha, jej komórki tworzą gęstą sieć. Nie ma rodzajów, ale mamy funkcję, odbiera i analizuje informacje. I ostatnia tkanka łączna. Cecha, komórki znajdują się w dużej ilości substancji międzykomórkowej. I rodzaje. Tkanka kostna jest głównym składnikiem kości. Następnie tkanka chrzęstna łączy niektóre kości. Następnie tkanka tłuszczowa chroni przed urazami i utratą ciepła. I ostatnia krew transportuje w organizmie różne substancje. Zadanie numer 5. Rozpoznaj i podpisz rodzaje tkanek przedstawionych na rysunkach. I od góry mamy nabłonek jednowarstwowy płaski, nabłonek jednowarstwowy sześcienny, nabłonek jednowarstwowy walcowaty, nabłonek wielowarstwowy płaski i po prawej tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana szkieletowa, tkanka mięśniowa poprzecznie prążkowana serca i tkanka mięśniowa gładka. Zadanie numer 6. W każdej ramce znajdź jednego intruza i wyjaśnij, dlaczego nie pasuje do pozostałych elementów. I tutaj mamy dżdżownica, lew, jaszczurka, wróbel. Niepasującym elementem jest dżdżownica i odpowiedź, że dżdżownica jest bezkręgowcem, a pozostałe to kręgowce. Następne tkanka kostna, tłuszczowa, chrzęstna i nabłonkowa. Niepasującym elementem jest tkanka nabłonkowa, bo pozostałe tkanki są tkankami łącznymi. I trzecia grupa, akson, dendryt, osocze, glej. Tutaj nie pasuje osocze, bo jest ono składnikiem krwi, a pozostałe budują komórkę nerwową. To było odpowiedzi do całego rozdziału pierwszego, Świat zwierząt. Zapraszam Was na kolejne filmy, w którym będę nagrywać odpowiedzi do pozostałych działów.